To już trzeci odcinek w cyklu Porozmawiajmy o Kleszczowie. Witam Państwa, dziś wyjątkowo jestem sam, ale to dlatego, że Andrzej Głowacki przygotowuje coś specjalnego do odcinka na czerwiec i co to będzie, wspomnę na końcu dzisiejszej audycji. Dziś nietypowo będzie połączenie kilku wydarzeń z przełomu kwietnia oraz planowanych na maj. Z ogólnopolskiego przeglądu małych form teatralnych we Włocławku grupa uczniów zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Kleszczowie wróciła z pierwszą nagrodą. Uczniowie zaprezentowali spektakl oparty na sztuce Woody Allena Bóg. Przedstawienie zostało przygotowane pod kierunkiem nauczycielki pani Barbary Mickiewicz. A wcześniej spektakl był nagradzany na przeglądzie małych form teatralnych w Radomsku, gdzie otrzymał trzecią nagrodę, a w powiatowym przeglądzie teatru w Bełchatowie pierwszą. trzynastego maja w siedzibie Gminnej Biblioteki Publicznej w Kleszczowie zorganizowany zostanie konkurs, w którym w trzech kategoriach wiekowych rywalizować będą miłośnicy pięknego czytania. Czytam, bo lubię. To inicjatywa skierowana tylko do uczniów szkół podstawowych gminy Kleszczów. Fundatorem nagród w konkursie pięknego czytania jest Gminna Biblioteka Publiczna w Kleszczowie. Gminny Klub Honorowych Dawców Krwi P C K w Kleszczowie organizuje zajęcia z zakresu udzielenia pomocy przedmedycznej przy zagrożeniach życia i zdrowia dzieci. Są to zajęcia przeznaczone dla rodziców małych dzieci. Mają przybliżyć im szczegóły postępowania w chwilach, kiedy z powodu nagłych zdarzeń zagrożone zostanie życie lub zdrowie dziecka. Zajęcia odbędą się we wtorek dwudziestego maja w Domu Kultury w Łękińsku. Początek godzina dziesiąta, czas trwania do trzech godzin. Pokaz jest nieodpłatny, a przeprowadzony zostanie przez uprawnionego instruktora ratownictwa przedmedycznego P C K. Rodzice zainteresowani udziałem w tych zajęciach mogą zgłaszać się telefonicznie. L K S Omega Kleszczów wspólnie z Gminą Kleszczów zapraszają na bieg uliczny na dystansie pięciu kilometrów Kleszczów na piątkę. W tym roku bieg odbędzie się w niedzielę piętnastego czerwca. W pierwszej edycji obowiązywał limit dwustu pięćdziesięciu zawodników, który wyczerpał się długo przed zawodami. W związku z tym w obecnym roku liczba miejsc zostanie zwiększona do trzystu pięćdziesięciu uczestników. W pakiecie startowym wszyscy biegacze otrzymują koszulki techniczne, a na mecie pamiątkowym medale. Bieg główny poprzedzi rywalizacja najmłodszych uczestników, którzy biegać będą po gminnym stadionie w Kleszczowie. Szczegółowe informacje wraz z formularzem zgłoszeniowym dostępne są na stronie zawodów w w w kropka kleszczów na pięć kropka p l. czternastego maja dwa tysiące czternastego roku, środa, od godziny czternastej w budynku Ośrodka Zdrowia w Kleszczowie, w gabinecie numer sto pięć odbędą się bezpłatne badania słuchu dla mieszkańców gminy Kleszczów. Badania będą wykonywane przez specjalistę protetyki słuchu poradni audioprotetycznej Otomed z Łasku. Filia Bełchatowskie Centrum Medyczne. Badania są kierowane do osób borykających się z problemami niedosłuchu lub, e, przypuszczających, że taki proces się u nich zaczyna. Ewentualne badania u dzieci jest możliwe powyżej siódmego roku życia.
Zapisy będą dokonywane osobiście w budynku Ośrodka Zdrowia w pokoju sto pięć w dzień wykonywania badań, to jest czternastego maja dwa tysiące czternastego roku od godziny czternastej. W dzisiejszej nieco krótszej audycji to już wszystko. Zapraszam na gorąco na kolejną już w czerwcu, bo usłyszymy w niej między innymi o sprawie D P S-u w Kleszczowie. Materiał już gromadzi Andrzej Głowacki. Za uwagę dziś dziękuję Andrzej Niewieczerzał. A na zakończenie utwór, który ukazał się w poprzednim naszym odcinku. Bogumił Diuk, Modlitwa do B. Singla pod tym samym tytułem, który promuje nadchodzącą w niedługim czasie płytę. Fragmenty jej zaprezentuję wraz z wywiadem w mojej nowej audycji Magia Słów, Magia Muzyki na antenie internetowego Krak Radio.
Chociaż pusto mam w kieszeniach, nie narzekam na mój los. Życie wcale mnie nie zmienia. Nie, nie chcę odejść stąd. Nie odejdę stąd. Każdy ranek mnie tu budzi, sennym wiatrem muska mnie. Jestem blisko, tak daleko, więc nie, nie chcę odejść stąd. Nie odejdę stąd. Proszę tylko, daj mi wiarę, że nadejdą lepsze dni. Życia płomień rozpal we mnie i gwałtowne serca bicie. Uspokój tak skrycie, bo warto żyć. Nie każ odejść mi już, Panie, przecież dobrze mi tu jest. Daj mi jeszcze jakąś szansę, nie zamieniaj mnie w kamień. Dodaj tylko siły, bo warto żyć, warto żyć.
Chcę się budzić z każdym rankiem, duszkiem życia kielich pić i nie myśleć o problemach, bo nie, nie chcę odejść stąd, nie odejdę stąd. Wiarę moją wzmocnij, Panie, i otuchy w serce wlej. Jestem blisko, a tak daleko. Nie, nie odejdę stąd, nie chcę odejść stąd. Proszę tylko, daj mi wiarę, że nadejdą lepsze dni. Życia płomień rozpal we mnie i gwałtowne serca bicie. Uspokój tak skrycie, bo warto żyć. Nie każ odejść mi już, Panie, przecież dobrze mi tu jest. Daj mi jeszcze jakąś szansę, nie zamieniaj mnie w kamień. Dodaj tylko siły, bo warto żyć, warto żyć.
Stopka redakcyjna. Informuję, że w dzisiejszej audycji skorzystałem z materiałów zgromadzonych na stronie internetowej gminy Kleszczów, Kleszczów na piątkę i Informatora Kleszczowskiego. Do tych serwisów serdecznie odsyłam. Posiadam także ustną i pisemną zgodę Bogumiła Diuka na odtwarzanie jego utworu podczas tej audycji.